Dart oczywiście jest sportem dla każdego, każdy może zacząć w każdym wieku, począwszy od nastolatka, skończywszy nawet pięćdziesiąt plus. Mamy tutaj darterów, którzy, którzy zaczęli przygodę z dartem kilka miesięcy temu, po pięćdziesiątce i świetnie się bawią razem z nami. Generalnie każdy może spróbować zagrać w darta. Zasady sportu są bardzo proste. Generalnie mamy tarcze, mamy lotki, mamy punktację. Zaczynamy od pięćset jeden i schodzimy punktami w dół. Maksymalna wartość punktu rzuconego jedną lotką to jest sześćdziesiąt, czyli potrójne dwadzieścia. No i kończy się wartością podwójną tak zwaną, czyli na przykład jeżeli mamy osiemnaście, to nie możemy zrzucić osiemnaście, tylko możemy, możemy rzucić podwójne dziewięć, czyli tak zwane double dziewięć. Jest to naprawdę gra, dla, y, która y, nie tylko wyostrza zmysły matematyki, y, liczenia, y, no, pre, głównie liczy się precyzja rzutu. No, niektórzy na przykład darterzy potrafią kończyć dziewiątą lotką, to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Miejmy nadzieję, że po prostu i elblążanie się w to wciągną, że im się to spodoba, bo coraz więcej ludzi przychodzi, coraz więcej ludzi chce rzucać po prostu, no bo to traktuje jako zabawę, tak? Tylko że to jest też taka rywalizacja bardzo zdrowa, dlatego że no, gra się o coś, wygrywa się, prawda? Zdobywa się puchary, medale, nagrody. Na tym rzecz polega.